Mordy, dzisiaj nagrywamy z takiej oto gierki, to jest Minecraft na serwerze minestar.pl, box PvP i tak ogólnie przed zaczęciem zapraszam was wszystkich na serwer rockmc.pl. Startuję 16 czerwca, zapraszam wszystkich, IP rockmc, będzie wszystko w opisie, no i ogólnie widzimy się zaraz. Dobra, no to ogólnie lecimy kogoś właśnie znaleźć. Siłkę sobie tylko wypiję. Netherite.
Okej, lecę.
Kolejny kolega chyba, nie wiem. Deda. Elkę założył. Dawaj, dawaj!
Dobra, to.
Kurde. Nie udało się.
Będę robił dom z drewna.
W kobłębach jestem. Jestem w kobłębach, weź pomóż. Bo... Dobra. Mam lagi trochę przez tego. O, dobra. Boję się, że mnie teraz wywali.
Ale prawie zabiłem.
Coś laga dostałem jakiegoś, nie wiem. Dobra. Dobra, chłop w kołebie. Dobra, po prostu widzimy się, widzowie, jak wyjdzie jakaś lepsza klepa. Widzowie, właśnie zabiłem chłopa Nefertuma full, więc jakby... No, zapomniałem to nagrać, ale zabiłem przed chwilą. Drop ogólnie z niego jest słaby, cały Nefertuma, jak mówiłem. I jakiś syf też polizał, więc XD trochę, ale dobra. To szukamy kogoś, na razie nie włączam, bo może coś akurat zaraz zabijemy. Kurde, sorry. Byśmy go zabili.
Prawie zabiłem.
No tylko, że... Ej, weź pomóż. Na trzech.
Złebowany! Deda.
Bigo, bigo. Nie, nie!
Kurde, mam domek.
Kurde.
Nie mam pajęczyn.
To chodź, ja ci dam. Ale gdzie drewno można kupić?
No to dawaj lewy redstone.
Gdzie drewno można kupić?
Skopać trzeba.
Aha.
Lewy redstone.
No jestem.
Weź.
Wow.
A weź, weź.
Podniosłeś? Ej, bo ja dodam.
Uciekaj. Uciekaj, wchodzę w ciebie. Co ty robisz?
No nie mogłem użyć fajerwerki. Ale jakby wyrobiłem.
No bo on miał perka chyba.
No. Nie mogłem użyć fajerwerki i się zestresowałem.
Okej, gonię jakiegoś chłopa. Gonię jakiegoś chłopa.
Zabiłem kogoś!
Ej, chodź, chodź lewe dwa. Masz tutaj.
Polizał nogawicę Cerbera! Nie wiem, zabiłem kogoś. Pokazało, że kogoś zabiłem.
Dobra, chodź lewe dwa. Drewno sobie skopiesz.
Miecz Cerbera mam.
Masz tu drewno.
Poczekaj. Bo zabiłem chłopa i mi z niego dropnął miecz Cerbera, buty Minotaura, Cerbera, miecz... Nie, to akurat nie... Aha, polizałem kogoś, bo na lagu chyba zginął i waliło go czy coś.
Może.
Ale łatwiutko.
To na lewych dwach masz, na lewych drugich masz to drewno.
Już czekaj, tylko idę spawna, okej, to sobie odłożyć.
Takie całe bloki możesz sobie skopać.
Kurde. Dobra, widzowie, ogólnie fajnie, dobra. Widzimy się jak już będę miał drewno ogólnie i będziemy kogoś domkować. Dobra, no to ogólnie mam już siekierkę, drewno, więc możemy domkować. A mnie to nie bij.
A to ty.
Nikogo nie ma, Enderycie, o dziwo. Ile jest osób? 2000 na serwerze i nikogo nie ma. Jest chłop.
O. Full wither. Ej.
Kolejny, Jax, free frag. Aha, fajnie, że go nie hitłem w ogóle.
Tu, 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 tu.
Plecy. Anubis. Ginie.
Domkuj. Kurde.
Nie. Nie miałem jak, ale prawie totem kopnął.
Jest, jest woda.
Tutaj. Dostał fajerwerkę. Widzę!
Zabijamy.
Kurde. Jest! Dostał... Nie, myślałem, że dostał fajerwerkę. Ej, pomóż, Netherite.
Oj.
Dobra. Weźmy... Ups.
Oni nie mają jakichś dobrych mieczy.
No nie, jedynie tutaj był chyba ten...
Coś tak średnio biją.
Najlepszy to był ten Wither, jak na razie widziałem. Ej, pomóż mi, Netherite. Bo tutaj jest dużo takich chłopów, a...
O kurde, dostałem tę fajerwerkę.
Gdzie jesteś?
Dobra, uciekłem. Uciekłem, uciekłem.
Dobra, kwarc, szukam na kwarcu.
Netheryt chłoplaga ma. Netheryt deda.
Lecę, lecę, lecę.
Oj, uciekł, uciekł, uciekł.
Pierwszy. Lewe pierwsza, lewe pierwsza, lewe pierwsza. Kopię kwarc.
Lecę, lecę.
Ej, panowie, panowie, ej.
Co?
Rozkop mnie.
Co?
Sprawę.
Rozkop mnie.
Co, mordo?
Mam sprawę, ale niech on mnie nie bije.
Deda, deda.
Nie bij, nie bij go, nie bij go, nie bij go, nie bij, no on cię nie bije. No co? Co chcesz? Szybko mów.
Okej, bo ja voice'a wyłączyłem właśnie.
Nie wiem, bo wy macie jakiś klan, co nie?
No mamy i co?
Myślę o tak, bo ja szukam teraz klanu.
No. Ale jakby nie dodajemy, a właśnie nagrywamy odcinek, no to...
Nie chcę po prostu, żeby...
Oddasz killa.
Oddasz killa?
Oddasz pokornie?
Co?
Oddasz?
Ale ja i tam tutaj stracę wszystkie.
Skakuj, skakuj. Wejdź tam do niego.
No dobra. No on i tak ma, ale nie, on ma ten. On ma tego, słabe itemy, więc chodź, wypuszczę cię.
Ja mam
Ale
Chodź.
40 tylko.
następnym razem, jak cię spotkamy, to jest po tobie, rozumiesz?
Dobra, ale weźcie mnie ten.
Idź sobie na inne.
Macie drewno trochę, bo mogę, albo w sensie nie, bo ja tutaj jakby takie, wiesz, co robię, że knokam ludzi tu i ich zabijam, ale nie mam z kim tego robić.
Idź sobie na inne. My to przejmujemy. My to przejmujemy, niestety.
A mogę z wami?
Ej.
No nie wiem, pomyślę. Na razie idź, zapamiętam twój nick, potem napiszemy, okej?
Okej.
No to pa.
Trzymaj, narzuciłem ci to coś.
O, dzięki. Dobra, XD, co to było?
Chodź na...
To taki prezencik ode mnie.
Nie wiem, chodź na Nether.
Ej, to taki prezencik ode mnie.
Okej.
Ale chłop miał taki słodki głos.
Dobra.
No. Dobra. Dobra. Dobra, widzowie, no to jak znajdziemy kogoś, to będziemy zaraz i ogólnie <laughs> trochę śmieszne to było. Dobra, jest... O kurde, jestem w kobłębie! Pomóż mi!
Uciekaj.
Ja pierdzielę! Się zesrałem aż. Akurat włączyłem nagrywanie. <laughs> Widzowie, ogólnie <laughs> to było... No, myślałem, że już dętka.
Ej, chłop deda, chłop deda, chłop deda.
Idę.
Jakiś bochino.
No kurde, no.
Zabiłem. Nefertum.
No właśnie widzę, że Nefertum, bo podniosłem z niego Elkę. <sighs> Dobra. Na razie nikogo nie ma, więc... To widzimy się, jak znowu kogoś będziemy mieli. Dobra, walimy chłopa! Zabił naszego chłopa!
Dedam, dedam. Aj, <laughs> co tam się działo?
Kurde. Kurde, Felek, nie udało się.
Naszego tego gościa zabili słodkiego.
Nie, trzeba go pomścić. Damy mu coś, widzowie?
Ciekawe, czy ci napiszę, że zdedał. Ciekawe, czy napiszę. Że zdedał.
Damy mu coś, widzowie? Dobra, damy mu, ale zostawcie lajka i subka dla tego chłopa. Był naprawdę słodki, a zginął. Dobra, idziemy na spawna i mu idziemy coś dać.
Ej, chłop leci. Przyleciał, przyleciał. Poczekaj. Załóż elytrę i kot.
Piszę po prostu na Majstarze, jakby wiesz. Że na Majstarze i jego nick napiszę, żeby wbił. Rozumiesz? Jest majster, gdzie on tu majster, majster, majster. Jest majster.
Ej, przy linie jakaś Julcia deda. Wither.
Prawie Legolasa zabiłem.
Ale to był naprawdę cute głos. Dałbyś się zabić za taki głosik? <laughs>
No. Kurde, znowu uciekł ten full leader. Gdzie ja?
Dobra, ogólnie... Wywaliło mnie! Niestety małe problemy techniczne, więc musicie poczekać.
Wow, robili mi domek.
<laughs> Zaraz będziemy. Jakby małe problemy techniczne. <laughs> Sorry. Zaraz będzie. No to ogólnie po małych problemach technicznych udało się wejść w końcu. No to lecimy kogoś zabić, nieprawda?
No.
Dobra. To widzimy się, jak będzie jakiś free frag. Dobra, widzowie, kolega mówi info, że jakiś chłop deda.
Masna klepa. Wszyscy tu dodają prawie.
Co daje pesco fra... Co?
O, tutaj. No, bez kitu maska klepa.
Witaj każdego w środku tych kobłębów, co są.
Aż dostałem laga. Dobra. Jest tutaj jakiś chłop w kubełach, walimy go. Chłop jakiś deda! Prawie zabiłem. W walce był. Kurde, ja dostaję teraz mocny wpierdziel. Po totemie. Dobra, udało się zorać. Było mocno. Dobra. Dobra, na szczęście nikt nie umarł, więc jest dobrze.
Wow.
Tego się nie da zrobić, bo jakieś NN z takim hity.
Pod prawymi pierwszymi, chłopie, co się dzieje. Pod.
Jakiś ja 7 zonek.
Och, zabiliście mnie, kurwa, no. Och, dobra, zabijesz mnie tym Legolasikiem.
A ty płaczesz, nie?
Ginie!
O, i gdzie?
Tamten chłop dedał, co go zabiłeś. Na 2-0. Ale tu jest klepa Minecraft.
Dobra, idę na któryś lewy.
O Boże, jeszcze głód przyjdzie.
Deda! Deda, deda! A, dostałem antyfajerkę! Antyfajerwerkę, dostałem fireworka.
Raksonik.
Ej, lewy 2 jestem zabudowany!
Idę! Idę!
Szybko, lewy 2 dednę. Musisz mnie rozkopać.
Idę, idę! Jest koks, jest koks.
Musisz mnie rozkopać. Legolas mnie bije tutaj.
Szybko lecę.
Może go zabijemy nawet. Lewy 2.
Rozkopać?
Tak, rozkopuj.
Kurde, nie mogę wlecieć w to gówno.
Postaw blok. I dopiero rozkop.
Siema.
Elo.
Zorałeś?
Elo, elo.
Kurde, zorałeś?
Nie. Nie srałem. Ja chciałem, żebyś się wkleił i pomógł mi.
Ale ja dednę.
Nie dedniesz, od chłopa się wyrabia.
A co on ma? Co on ma?
Legolas set 51. A spierniczył.
Nie, kobłębów nie miałem!
Spierniczył.
Co jest?
Obsrał portki chłop. Już. Naprawdę. Kolego, żeby uciekać.
Ej, masz go?
Tak, deda.
W kobłębach.
O, pięknie, pięknie! Po totemie! Umrze, umrze! Chodź tu!
Nie!
Aj, użyłam tyłeba, a już taki ładnie był oddał.
Ej, chłop! Chłop wszedł!
O nie, to episymy! Uciekaj.
A co to jest w ogóle za typ?
No, dobry chłop. Umiem się ruszać w tej grze.
Ten chłop się pyta, czy może z nami gadać.
To.
No ten, wiesz.
Ej, znowu jestem...
Dodajemy go?
Tak, znowu jestem na lewych 2. Zabudowali mnie, o kurde. Wychodzę sobie.
Dobra, widzowie, ogólnie dodajemy tego chłopa.
Ale którego tego dzieciaczka?
Mhm.
Z tym słodkim głosem?
Mhm.
Serio?
Dobra. Dodałem go, widzowie, i właśnie dzwonię. Będziemy razem gadać.
Partner, but the beat goes on. Da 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 da.
Odpalił się muzyka.
Zasługujesz na muzykę bez przerw.
Nie mogę tego wyłączyć.
Pozwól, że zaserwujemy ci porcję ukochanej muzyki bez.
Halo.
Dobra, dobra. No, siema.
No ty mi tam pisałeś, że mi coś dasz, co nie?
No.
No, tak chcesz mi coś dać, to ja jestem przy szamanie.
Okej, dobra. Na którym co jesteś?
Jeden.
Dobra.
Już nie wiem, czy to cię tak mocno aż ten, ale zawsze coś, co nie?
No, ja ci wymianę wysłałem.
Czekaj. Masz jakiś kill-off?
Nie.
Dobra, na pewno to będą lepsze itemy niż miałeś.
Lepsze niż 40?
Mhm. Dobra, gdzie jesteś? W szamanie?
Za tobą, za tobą. Tutaj. Uhu.
Dobra. Widzowie, dajemy mu właśnie te itemki. No i nie ma za co.
To zostałem dwie części. Dwie części dostałem.
Dobra, halo. No i ogólnie cieszysz się,
No, cieszę się.
że dostałeś?
Dostałem.
Pozdrów odcinek.
Ej, ty mordo.
Pozdro, pozdro, pozdrawiam.
Pieszon.
Ja?
A nie, ty małpiszon, no.
No.
Chcesz może kupić 4-4 za tanio? Tanio ci mogę sprzedać.
Nie potrzebuję. Bo to ogólnie...
Wiem, bo wiem. No.
Ja teraz odcinek nagrywam, psujesz mi scenę.
No spoko.
Dobra. No to ogólnie miło mi, że szczęśliwy jesteś, że to masz. Masz, jeszcze coś ci dam.
No wiesz, no zdechłem zresztą przed chwilą i jakby jak dajesz mi teraz, no
No, wiem. My poszliśmy ci na ratunek i zabiliśmy tego chłopa, który...
Maci tu.
Chcieliśmy zabić tego chłopa, który cię zabił, no ale nam się nie udało. Dlatego jakieś...
już mam takie EQ perfekt.
Jeszcze ci coś dam.
Miałbyś jeszcze jakąś klatę? Co się weź, bo ty mi dajesz git, bo bez klaty będę latał.
Nie mam klaty. <laughs> Jaka
Jak
Ale gicik, dziękuję
ocenka?
coś, to ja na lewych dwa, na lewych drugich zbudowałem drogę.
bardzo.
Polecasz kanał?
Polecam.
Możesz wbić kanał Nom i Ty.
Nie.
Nom spacja.
Nom i ty.
Tak.
To dwa subiki, subskrybuj, dzwonek. No i jest fantastycznie.
No i odcinek wleci niedługo, więc bajo.
To pozdrawiam mamę, tatę i rodziców.
Okej, pozdrawiam, pozdrawiam.
Dzięki.
Miłego.
Nie.
Dobra, no to ogółem... Zaraz idę.
Umrę. Już i tak widzę.
Lecę, lewy 2.
Tak.
Jestem.
Rozkopuj to szybko.
Ja prawie zdedłem, bo tam jest u góry chłop.
Umarłem.
Ale na serio już tak zdechłeś?
Mhm.
Rozkopuję ci!
Ale ja już umarłem.
Aha, a wy, żebym ci rozkopał.
No ale za późno.
A kto z was nagrywa?
Ja, a, kurde, a w czym lizłeś?
Z mieczem 51.
Kurde.
Wiem. Chodź H1 szaman, dam ci coś.
Karam.
Nie, ja mam jakieś itemy.
No, ty mi dałeś, to ja, wy mi daliście, to ja dam wam.
Ja mam itemy jakieś zapasowe.
Dobra, no to... Narka, mordo, ho, arbuzik.
Mhm.
PV.
Można z wami nagrywać.
Ogólnie polecam serwer RockMC. Skoro... Myślę, że wbijesz. Start w piątek. Zaraz ci wyślę link. Link oczywiście w opisie, widzowie. Serwer RockMC prezentuje się fajnie ogółem. Zobaczycie. Jak wbijecie na Discorda, zobaczycie co i jak.
Bo ty jesteś właścicielem Hot MC.
Zapraszam, widzowie.
Jesteś
Dobra, no to ogółem, widzowie, to tyle w dzisiejszym odcinku. No i miłego, no i narka. Do zobaczenia w następnym odcinku. I oczywiście widzimy się na live w piątek. Narka. Narka, pa!